Instrukcja w 60 sekund lub więcej. Instrukcja Ir-1, paragraf 3, ustęp 1. Posterunek ruchu służy do bezpiecznego i sprawnego prowadzenia ruchu. Posterunki dzielą się na następcze i pomocnicze. Paragraf 3, ustęp 2. Posterunek następczy prowadzi ruch na zasadzie jedź-stój bez zmiany kolejności. Posterunki następcze dzielą się na zapowiadawcze, bocznicowe i odstępowe. Paragraf 3, ustęp 3. Posterunek zapowiadawczy ma możliwość zmiany kolejności przepuszczania pociągów. Paragraf 3, ustęp 4. Posterunki zapowiadawcze to stacje i posterunki odgałęźne, czyli PODG. Paragraf 3, ustęp 5. Stacja jest posterunkiem zapowiadawczym i ma minimum jeden tor główny zasadniczy, minimum jeden tor główny dodatkowy. Pociągi mogą zaczynać i kończyć bieg, wyprzedzać się i krzyżować, zmieniać skład lub kierunek jazdy. Większe stacje mogą składać się z kilku okręgów dysponujących, a każdy z nich jest osobnym posterunkiem. Stacja złożona z dwóch rozjazdów i dwóch torów jest mijanką.